Dwa karabiny kalibru siedem sześćdziesiąt dwa milimetra oraz zdalnie sterowany moduł Cross z wielkokalibrowym karabinem maszynowym dwanaście i siedem milimetra. Niewątpliwym atutem czołgu jest ulepszony pakiet opancerzenia przeciw E D oraz ulepszony FLIR kamera termowizyjna trzeciej generacji, wykorzystująca podczerwień o długich i średnich falach, pozwalająca na wykrywanie i identyfikowanie celów z większej odległości i w gorszych warunkach pogodowych, nawet przy silnym zadymieniu pola walki.
Przed nami wóz dowodzenia na podwoziu gąsienicowym. W D służy do zapewnienia miejsc pracy dowódcy pododdziału artylerii samobieżnej.